Lot w swej moralności, którą Bóg całkowicie pochwala, bo chwilę później ocala tylko Lota i jego rodzinę, zabijając wszystkich innych w Sodomie, postawił sprawę jasno. Goście są nietykalni. Córki można wyprowadzić do tłumu napalonych facetów i powiedzieć, że mogą z nimi robić, co chcą. Oto piękne wartości rodzinne prosto z Biblii.
Opis jakichś wydarzeń w Biblii to nie równa się automatycznie jego aprobacie. To, że jakiś trudny, szokujący fragment jest opisany w Biblii, to nie oznacza, że Bóg to pochwala i że wszystko jest ok. Ta historia bardziej podkreśla dramaturgię tamtej sytuacji. To desperacka próba ochrona Bożych aniołów. Biblijny Lot w Księdze Rodzaju dał się poznać jako osoba, która jest dwuznaczna moralnie. To w końcu była jego własna inicjatywa, by udać się do jednego z najbardziej grzesznych miejsc w tamtym okresie, tak? Czyli do Sodomy, więc to jest jego wina. Zapewne zrobił to z powodu chęci rozwijania swojego majątku. Jednak z drugiej strony Lot miał pewne pojęcie o Bogu, bo był przecież bratankiem Abrahama. Razem z nim podróżował i zapewne słyszał wiele lekcji o tym, kim jest Bóg, jaki on jest.
Cały odcinek znajdziesz na YouTubie.